Moja Ojczyzna w utworach Marii Kownackiej. Pod takim hasłem w Miejskim Przedszkolu nr 10 w Puławach odbył się przegląd recytatorski z cyklu Serce i uśmiech. Przypomnijmy, że Maria Kownacka była pisarką, tłumaczką, autorką m.in. Dziennika Dziecięcego oraz licznych bajek i artykułów do czasopism dla dzieci.
Dzisiaj spotykamy się w przedszkolu z okazji Dni Patrona, przedszkola numer 10. Patronką jest znana pisarka Maria Kownacka, która bardzo kochała dzieci, pisała bardzo dużo książek dla nich. Jest też dzisiaj okazja do świętowania, ponieważ 27 lat temu nadaliśmy imię naszemu przedszkolu, właśnie Marii Kownackiej, i z tej okazji organizujemy przeróżne działania dla dzieci, dla przedszkolaków. Dzisiaj jest konkurs, a właściwie przegląd twórczości Marii Kownackiej i tematem dzisiejszego przeglądu jest Ojczyzna w utworach Marii Kownackiej. Maria Kownacka bardzo kochała, tak jak powiedziałam, dzieci, ale bardzo kochała przyrodę, ojczyznę, więc w tych utworach przewijały się takie tematyki. Dzisiaj dzieci będą recytować po jednym wierszu. Zgłosiło się do nas 11 placówek przedszkolnych. Nasze przedszkolaki z mojego przedszkola przygotowały część artystyczną, która oczywiście jest również odzwierciedleniem twórczości Marii Kownackiej.
Kilka dni temu obchodzono 42. rocznicę śmierci artystki, która jest patronką puławskiego przedszkola nr 10.
I ty możesz znaleźć się w gronie naszych zadowolonych klientów. No to co? Robimy logo?